Jestem na Art of Packaging po raz pierwszy i muszę powiedzieć, że jestem pod wielkim wrażeniem zarówno organizacji, oprawy graficznej, też tego, jak gala była prowadzona. Świetne wydarzenie, naprawdę wydarzenie, na którym warto bywać i które jest, uważam, że jedną z wizytówek Poznania.
Muszę przyznać, zaskoczył mnie poziom debiutantów. Był on bardzo wysoki. Te prace były naprawdę na, można powiedzieć, światowym poziomie i będziemy mieli godnych reprezentantów, którzy w światowym konkursie będą reprezentować Polskę.
Wielu młodych artystów ma możliwość rozwoju i dzięki takim spotkaniom jak dzisiaj możemy poznać fantastycznych ludzi i ich fantastyczne projekty. Uważam, że firma Bobst powinna wspierać młode talenty i dlatego chcieliśmy w tym wziąć udział i bierzemy udział w tym po raz kolejny. I mam nadzieję, że w przyszłych edycjach również będziemy w tym uczestniczyć. Myślę, że poziom był bardzo wysoki i jestem bardzo zadowolona z zwycięzców, którym mogliśmy wręczyć nagrody. Jak również gratuluję wszystkim, którzy brali w tym udział. Dziękuję.
Gali Art of Packaging towarzyszy mi już od 16 lat. Każda kolejna edycja wynosi imprezę na coraz wyższy poziom. Czuję się fantastycznie i jest dla nas, jako dla firmy, zaszczytem być tu, supportować, wspierać zarówno twórców, jak i organizatorów. Jako Heidelberg jesteśmy oczywiście dostawcą najbardziej zaawansowanych rozwiązań dla tych klientów, którzy drukując opakowania dostarczają je dla najbardziej wyrafinowanych, wymagających odbiorców w skali całego świata. Siłą rzeczy większość albo znaczna część produktów tu nagrodzonych jest realizowana przy pomocy naszych maszyn i urządzeń.
I byłoby oczywiście błędem, gdybyśmy tego nie eksponowali i podkreślali ten nasz bezpośredni związek z wykonawcami. Także to jest dla nas inspiracją, powodem do dumy, ale również satysfakcji, że te produkty, te nagrody w znacznej części realizowane są właśnie na naszych maszynach z pomocą naszej techniki.
Dla nas, dla Aury Concept jest to w ogóle niesamowity wieczór, dlatego że jesteśmy tutaj po raz pierwszy. Odkryliśmy zupełnie nowy świat, świat opakowań. Nasze opakowanie jest dla nas bardzo ważne i stąd odbieramy ten wieczór jako wyjątkowy, wyjątkowy, pełen fajnych ludzi, pełen nowych koncepcji i na pewno sporo nauk.
Otrzymaliśmy wyróżnienie przewodniczącej jury w kategorii Professional.
Bardzo szczęśliwi i to jest efekt tego, że trzy firmy, projektant, producent etykiet i produkt może stworzyć coś niesamowitego wspólnie, wspólną pracą.
Ze względu na prestiż imprezy Art of Packaging myślę, że przełożenie się marketingowe będzie bardzo duże, dlatego że ta statuetka jest nagrodą bardzo znaną w branży. Myślę, że wiele firm dzisiaj nam może tego pozazdrościć. Myślę, że nas to spozycjonuje jako już nie tylko wiarygodnego partnera, ale rozpoznawalnego na rynku właśnie dzięki marce Art of Packaging.
W konkursie Art of Packaging biorę udział już po raz piąty. W ostatnich latach przez 4 lata miałam nominację, dlatego to zwycięstwo jest dla mnie takim dopełnieniem moich starań, które właśnie poczyniłam w tym konkursie. Bardzo się cieszę oczywiście i dziękuję za wygraną i nominację.
Jestem prezesem firmy Color Press z Biestrzykowa pod Wrocławiem. Dostałam właśnie tutaj wyróżnienie za etykietę na alkohol, Dyktator, za profesjonalne właśnie wykonanie. Uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby prowadzić co roku ten konkurs Art of Packaging. Jakieś 10 lat temu czy 15 nasza firma wysyłała swoje projekty za granicę, do Włoch, do Niemiec. I to wtedy nawet nie marzyli, nie wyobrażali sobie, że takie prestiżowe konkursy będą w Polsce, a jest to bardzo, bardzo ważne dla naszego kraju.
Więc głównym celem, głównym założeniem tego projektu było wyróżnienie i pokazanie produktu. Tak? Chodziło o wódkę Ostoja, taką markę w tej chwili, natomiast przede wszystkim o wyróżnienie jej spośród innych produktów z tego samego asortymentu.
No ja nieskromnie powiem, że to nie jest coś nowego dla naszej firmy, dla firmy Werner Henkel, z tego względu, że Jako professional, w kategorii professional jest to nasza druga statuetka, ale już zdobyliśmy jedną w kategorii debiuty kiedyś, na początku istnienia konkursu, także de facto mamy już trzy statuetki. Także no, jesteśmy oczywiście mega usatysfakcjonowani, zadowoleni. Przemy do przodu i zobaczymy. Prawo serii mówi, że czeka na nas czwarta statuetka. Ja powiem krótko, opakowanie to jest niemy sprzedawca. Także jest kluczowe. Wygląd opakowania, jego jakość. Oczywiście to nie chodzi o to, żeby opakowanie było uszlachetnione w sposób absurdalny albo ekologiczne w sposób. To musi być wyważone, zbalansowane. W szczególności jeżeli chodzi o odbiorcę. Jeżeli mamy sfokusowanego odbiorcę, czyli wiemy, do kogo jest skierowany dany produkt, możemy odpowiednio stylizować opakowanie, aby przyczyniało się do wzrostu sprzedaży tegoż produktu.
Dzisiejszy wieczór robi wrażenie. To jest gala zrobiona z rozmachem i rzeczywiście skupia najważniejszych profesjonalistów tej branży, więc tak naturalnie to robi wrażenie. Silbo dzisiaj odebrało nagrodę w kategorii Flexible Packaging dla profesjonalistów. Jesteśmy z niej bardzo dumni, cieszymy się, że jesteśmy w takim gronie i gratulujemy wszystkim pozostałym zwycięzcom.